Bulwersujący kryminał Konrada Lewandowskiego. Kup teraz w Polskiej Księgarni Narodowej.
Kłaniam się bardzo nisko, szanowni państwo. Kolejna z cyklu mocnych rozmów Marcina Roli dla warszawskiej gazety P L jeden. Jesteśmy oczywiście na YouTube, jesteśmy także na banbaj kropka com. Witam państwa bardzo serdecznie, a w naszym studio profesor Włodzimierz Osadczy. Kłaniam się bardzo nisko, panie profesorze.
Dzień dobry, witam panie redaktorze.
Panie profesorze, zaczniemy od no, tematu bardzo tragicznego. Ja od razu mam ciary, jak o tym myślę. Zamordowanie w sposób bestialski, obrzydliwy, tragiczny Charliego Kirka, prawda, w Utah na uniwersytecie, strzał prosto w aortę, zamach z nienawiści, zamordowanie człowieka, trzydziestojednolatka, tata dwóch młodych dzieciaczków, mąż pięknej żony. No, straszne sceny, straszne sceny, potworne, potworne morderstwo z przyczyn politycznych, za poglądy. Ale pytanie inne, panie profesorze, bo to się bardzo mocno wzmaga, pan też to odczuwa w swojej pracy, ta nienawiść lewactwa, ta nienawiść, pogarda, bo z, z tym też się mierzymy w Polsce.
Tak jest, tak. Tak.
Co z tego może dalej wyniknąć?
Doskonale to rozumiem, bo jak pan mówi, to się odczuwa wszędzie, gdy chodzi o postawę tamtej strony, która coraz bardziej się zamienia w totalitaryzm. Agresywny, bezwzględny i to, co oni próbują pod lupą, prawda, tutaj znaleźć u nas, to z całą okazałością tutaj pojawia się z tamtej strony, której poglądy uczciwe, po, poglądy spokojne, praworządne, oparte na wartościach są tak przerażające, że nie, oczywiście nie są w stanie, żeby się zmierzyć merytorycznie, to zabijają, to jest, zabije, zab, to jest kolejne zabicie, kolejny mord, że państwo, na które oczywiście świat przymyka oczy. Bardzo dobrze, że pan prezydent Trump zareagował stanowczo i ja uważam, że mo- może być z tego, proszę państwa, też jakaś konsekwencja i pozytywna, którą, prawda, że może to też przypełni tą czarę, kielich cierpliwości i może, proszę państwa, no, zaczniemy się bronić.
No to jego przyjaciel, prawda?
Należy nam się bronić, proszę państwa, dlatego, że jesteśmy w tej chwili już postawieni na odstrzał.
My, czyli prawica, konserwatyści, tak? Mhm.
Prawica, ci, którzy mówią prawdę, prawda, już nie wystarcza im, że na przykład posła Brauna tylko do faszystów czy nazistów się zalicza, prawda. Próbuje się zniszczyć medialnie, ale to jest bardzo cienka linia, za którą następuje, e, następuje atak fizyczny i widzimy, że, proszę państwa, oni tracą też kontrolę nad sobą. Oni postępują jak wściekłe zwierzęta, które, prawda, Przyzwyczaiły, przyzwyczaiły się do tego, że wszystko będzie szło tym nurtem, w który się zapędza ludzi, zapędza się społeczeństwo. Narracja, którą oni narzucają, będzie, prawda, bezkonkurencyjna, a tu się okazuje, że społeczeństwo się obudza, proszę państwa. Że to nie tylko jakieś oszołomy, nie jakiś ten, prawda, ciemnogród, nie jakieś na, e, faszyści, naziści polscy, a to naród się obudza, chociażby, prawda, ta szopka z dronami, która miała miejsce, też widzimy, jak naród, według tych sondaży przeprowadzonych przez oczywiście nieprzychylne Polakom media, wskazuje, że, prawda, nie chwyta, nie łapie ta propaganda, którą oni próbują upowszechniać. Więc w tym przesileniu, a następuje w tej przesileniu, wszyscy jesteśmy w tej chwili w sytuacji bardzo trudnej i niebezpiecznej. Więc musimy dbać o bezpieczeństwo, musimy, proszę Państwa, się tworzyć jakieś samoobrony osiedlowe, tworzyć jakieś ośrodki, które w sposób czynny, w sposób splanowany musimy się przeciwstawiać przemocy, bo przemoc idzie.
Panie profesorze, no właśnie, przemoc idzie, oni się z tym absolutnie nie kryją, już nie ma mowy o sile argumentu, tylko jest argument siły tak naprawdę, sama siła bestialska włącznie z tym mordem politycznym, ale teraz przenoszę się właśnie na polskie warunki, jakby to przenieść na naszą stronę barykady, bo też są groźby, też są ataki fizyczne, ataki właśnie banderowców, Ukraińców, pan także to odczuwa, bo bardzo mocno mówi pan i głosi pan prawdę historyczną, między innymi o Wołyniu, o okresach wschodnich, o tym ludobójstwie nieprawdopodobnym. Jak pan, panie profesorze, to skomentuje właśnie też a propos tej akcji z dronami? Czy oni celowo chcą nas wepchnąć w nie naszą wojnę?
No, po oświadczeniu pana Dudy tutaj wszelkie wątpliwości, nawet jeżeli ktoś mógł mieć, przestają istnieć. Zdajemy sobie sprawę, że reżim kijowski, zbrodniczy reżim kijowski, który doprowadził do, nie, do niebywałej tragedii w dziejach tej ziemi, do milionowych, prawie dwumilionowych strat w ludności, gdy chodzi o ofiary śmiertelne, uchodźstwo na, szacuje się, kilka, kilkanaście może nawet milionów, bo nie wiemy do końca. Proszę Państwa, zastąpienie tego społeczeństwa, niech będzie i ułomnego, postkomunistycznego, skłonnego do korupcji, w agresywny substrat, proszę Państwa, nasiąknięty nienawiścią, ignorancją, chamstwem, hipokryzją i tak dalej, zamieniło się. My widzimy po prostu, że takie Taka koncentracja tego zła jest za wschodnią granicą. I znaczy każda deklaracja wychodząca z środowisk politycznych, środowisk dyplomatycznych tamtego kraju jest nasiąknięta antypolonizmem i kłamstwem. Wszystko, oni mogą, oni nie kłamią ty, tylko wtedy, kiedy się zapomną, prawda? Natomiast wszystko jest z determinacją, żeby kłamać, oszukiwać i iść w zaparte. Także w tej chwili reżimowi Zełenskiego nic nie pozostaje, bo to jest ostatnia, o, o, ostatnia deska ratunkowa, żeby wciągnąć, żeby wciągnąć y, państwa i tak jak im się wydawało, takich naiwniak, naiwniaków jak Polacy, bo dużo się przyczynili do tego, nie tylko agenci ukraińscy, których dość dużo mamy i w parlamencie, i w rządzie, i w innych mediach i tak dalej, ale i tacy, proszę państwa, prostacy jak Duda.
Czyli można rzec, że to z dronami to jest taka typowa prowokacja?
Proszę pana, no ostatnia tutaj musi być e, po, e, o, o, ostatnia decyzja w sprawie tej, te, te, tego wydarzenia, no musi zapaść po o, o orzeczeniu e, organów, które są kompetentne. Podejrzewam, że nie da się ukryć, za, zamieść pod dywan e, tych całych spraw, jak w Przybytowie to było, proszę państwa, bo nawet w zeszłym roku jeździliśmy jako z Ruchem Narodowym, prawda, żeby zapalić znicze. W tym zupełnie zapomnianym absolutnie mówił, że ciężką kasę rodzinom się dało, żeby, prawda, nikt się nie dopominał. Stoi, y, proszę państwa, identy- kłamstwo ma identyczny język. To, co na tych pochówkach, które się dało wyegzekwować na Ukrainie, mówi się o tragicznie zmarłych Polakach, których zabijano młotami, siekierami, widłami, prawda, kosami, sierpami. Tak samo i to oni, prawda, tragicznie zginęli, tragicznie umarli i tak tych, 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 tych też dwóch Polaków, których trafiła ukraińska rakieta, do czego Ukraina dotychczas się nie przyznała i czego, prawda, i Ukraina pozostaje w wydaniu, że tak powiem, narracji rządowej i propagandowej, medialnej najbliższym sąsiadem i sojusznikiem, który broni Polaków przed jakimś nie, niebezpieczeństwem. W znacznej mierze, proszę Państwa, wyimagowanym, jeżeli się przyjrzymy istocie wojny na Ukrainie, bo w tej chwili, prawda, trudno mówić o wojnie bez, spowodowanej tylko agresją rosyjską. Pan y, y, sekretarz stanu Rubio powiedział, że jest to teren prowadzenia wojny zastępczej, woj- proxy wojny między Stanami Zjednoczonymi i Rosją. To jest zderzenie cywilizacji. Ukraina tutaj bynajmniej nie jest stroną, a jest terenem i jest y, tym, który zaopatrywa w siłę ludzką, niestety, prawda.
co doprowadza do tych zniszczeń potwornych. Także do tego się dojdzie. Stany Zjednoczone prawdopodobnie też widzimy, że jest dość powściągliwa reakcja nawet wówczas, kiedy nad Wisłą wszyscy, że tak powiem tutaj mądrzy i oświeceni jednoznacznie jeszcze przed wydarzeniem orzekli, że to jest prowokacja ruska, prawda, bo wszystko. Zadyma na stadionie to jest prowokacja ruska, bezczeszczenie pomnika w domu to, to jest tego, pożary wszystkie to wiadomo, że prawda, na zlecenie służb rosyjskich.
Pożary. Mhm.
My jesteśmy po prostu w domie obłąkanych. My jesteśmy w sytuacji, jaka jest w tej chwili, no mówię, Orwell by nie miał co robić, czy też pan Bareja, mając do czynienia z takim chorym, zupełnie pozbawionym jakiejkolwiek racjonalności społeczeństwem. Także mam nadzieję, że prawda wyjdzie, że ci kłamcy, którzy kłamią, prawda, czy z wysokich stanowisk rządowych będą poskromnieni, upokorzeni, prawda, oczywiście pan Sikorski tutaj jak, jak harcerzyk zawsze jest, prawda, z przodu zawsze, prawda, czuwa i zawsze typuje tych winnych, zamyka konsulaty, już mu się konsulaty wszystkie pokończyły, nie wiem, czym on się teraz będzie zajmował. Także, proszę Państwa, jeżeli jest jakiś ślad ukraiński, a tutaj trudno nie dostrzec, tym bardziej, że wiemy, że służby białoruskie uprzedzały Polskę. Białoruska, Białoruś, przypomnijmy sobie, stanowi związkowe państwo z Rosją. Czy można powiedzieć, prawda, że Rosja przestrzegała Polaków przed czymś takim? No to spróbujmy myśleć, prawda? Przestańmy słuchać tych bredni, bo też dzisiaj w Facebooku czytałem i co ta prze, przepoczwarzona Rzeczpospolita pisze i tak dalej. To są, prawda, rzeczy absurdalne, proszę Państwa. No, ciekaw jestem tylko, co Gazeta Polska napisze, bo też w trudnej sytuacji.
No musi kilka fikołków intelektualnych jednak zrobić, panie profesorze.
Tak, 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 tutaj.
Zmieniamy temat, ale pozostajemy na propos Orwella.
Tak, tak, tak.
Co się dzieje z polską nauką? Co się dzieje u pana na podwórku, że tak wyrażę, tym naukowym? Bo czytam bardzo niepokojące też tutaj takie dochodzą nas głosy, że na przykład Ukraińcy różni, różnych prominencji mają gdzieś tam w gremiach naukowych dostęp i blokują i cenzurują polską naukę, polską historię. Ile w tym jest prawdy i jakie to jest zagrożenie tak naprawdę?
Proszę Państwa, tutaj mogę przytoczyć kilka faktów świadczących o tym, że sytuacja ogromnie się zmieniła od pewnego czasu. Ja bym powiedział, odkąd w Polsce zaistniał z całym, że tak powiem, tym wykwitem, z całą siłą problem ukraiński. Ten problem ukraiński wiemy, że dojrzewał za czasów pisowskich i był ukryty, bo było to, prawda, nachodźstwo masowe, kolonizacja, która w sposób cichy się odbywała, realizowana przez sług narodu ukraińskiego, jak tamten rząd się dumnie określał. Natomiast w tej chwili po wojnie już, prawda, w majestacie prawa, przyzwolenia, granice padły, barwy obce wszędzie, proszę Państwa, więc Widzimy, że ten obcy żywioł zaczął się panoszyć w sposób niebywały na terenie Rzeczypospolitej i wprowadzać swoją dyktaturę. Oczywiście nie są oni odosobnieni, tylko oni są, prawda, nawet narzędziem tych sił liberalnych, globalistycznych, które tworzą nowy porządek świata, a w tym nowym porządku świata nie ma miejsca dla demokracji, nie ma miejsca dla wolności, wolności wypowiedzi i tak dalej. To jest trockistki, to jest, prawda, absolutnie bezwzględny, absolutnie, prawda, z obozami, z różnymi innymi sposobami eliminacji i eksterminacji innego zdania i nosicieli innego zdania. Takim bardzo przykrym dla mnie doświadczeniem była informacja, którą dostałem z Polskiej Akademii Umiejętności, dokąd przekazałem do druku swój artykuł na temat stosunku ruchu narodowego ukraińskiego od jego początku w sensie politycznym w połowie dziewiętnastego wieku i aż do końca pierwszej wojny światowej do Polski i do Polaków. Więc na podstawie źródeł dało się wybudować logiczną, że tak powiem tutaj, całość, ujmującą ten problem w ten sposób, że takim wyrazem, który dostrzega się w wypowiedziach świadków epoki od połowy dziewiętnastego wieku i aż do końca pierwszej wojny światowej, to był wyraz nienawiść. Tym można określić stosunek rodzącego się ruchu politycznego, mam na uwadze, czyli, prawda, ci, którzy uważali, że ma powstać jakiś byt polityczny i ma być to Ukraina czy Ruś, prawda, bo to w Galicji różnie to się nazywało, ona musi być antypolska i ten antypolonizm wsiąkał, że tak powiem, w każdą, w każdą komórkę tego społeczeństwa, które się tworzyło, przy pomocy oczywiście sił obcych i jak zwykle, proszę Państwa, tu się powtarza ta głupota polska, którą o, o, aktualnie się uprawia na odcinku ukraińskim, ale to nie jest e, tylko, e, że tak powiem, takie oślepienie, e, które nastąpiło niedawno. To jest pewna ciągłość. I też Polacy też dołożyli swego wysiłku w to, żeby ta nienawiść w stosunku do Polaków była... Oczywiście to nienawiść chciało się skierować przeciwko ruskim. Wiadomo, że tutaj były, prawda, bardzo prymitywne i tak dalej kalkulacje, natomiast tego antypolonizmu nie dało się wyplenić. Proszę Państwa, i się okazuje, redaktor naczelny mnie informuje tego pisma, w którym artykuł miał się okazać. Artykuł przeszedł przez wszystkie formalne e, procedury weryfikacji merytorycznej, czyli uzyskał dwie pozytywne recenzje i nic nie stało na przeszkodzie. Nagle ja się dowiaduję, że na etapie druku artykułu Pojawia się jakaś pani Nowak, która odpowiada za druk, czyli stronę techniczną i która wyraża sprzeciw, e, sprzeciw temu, żeby drukiem mój artykuł się ukazał, nie podając zupełnie, jak nawet to nie do niej należy, żeby podawać i zastrzeżenie merytoryczne po tym, jak gremium naukowe się wysłowiło na ten temat. Nie należy, o ile ja się orientuję, do tego gremium i nie była proszona, proszę Państwa. Jest, w humanistyce mamy różne zdania. W humanistyce jesteśmy, prawda, różni, możemy uprawiać dyskusję. Natomiast, proszę Państwa, jeżeli nawet ktoś z opcji innej światopoglądowej niż moja przedstawi solidne dzieło, prawda, jaki mam, prawda, jakie mam prawo, żeby to negować? To jest czyjś pogląd, my się uzupełniamy, to jest świat bardzo wielowątkowy, wielobarwny. Natomiast ta pani Nowak odwoływała się do niejakiego pana Aleksiejczuka, prawdopodobnie Ukraińca, który został zatrudniony w tej instytucji.
W Polskim Instytucie Naukowym, tak?
W polskim, w polskim nie tyle, że instytucie, a bym powiedział świątyni nauki polskiej, Polska Akademia Umiejętności.
Mhm.
Za czasów cesarsko-królewskich w Krakowie powstała nobliwa instytucja, z którą są związane nazwiska wielu wspaniałych, wybitnych polskich naukowców, proszę Państwa. I tutaj nagle ktoś, kto jest od sprawdzania zapisów cyrylicznych, zgłasza swój sprzeciw, proszę Państwa, przekazuje tutaj tej pani, która czy przez ignorancję, czy przez... Też wiemy, że no coś takiego jak korupcja, którą się uprawia na ogromną skalę e, przez oligarchów ukraińskich, którzy, których zasoby są, prawda, dla takich pra-, e, przeciętnych Kowalskich z nad Wisły niewyobrażalne. Oni są w stanie przekupić Sejm, Senat, rząd i prezydenta. Oczywiście e, mam nadzieję, że akurat obecnie pan prezydent będzie godnie sprawował swój urząd i tutaj wiąże wielkie nadzieje.
Zapowiada się naprawdę dobrze.
Tak, zapowiada się dobrze, ale prawda, biorąc pod uwagę tego nieszczęśnika, który wcześniej, prawda, zajmował to miejsce w polityce polskiej, tutaj spokojnie mo- mogliby to zrobić. Więc podejrzewam, że są też i agenci płatni, czy pożyteczni, tak dajmy na to, ludzie niemądrzy, którzy, którzy... Więc pani Nowak zgłasza to do zastrzeżenia, wstrzymuje druk i zgłasza, że ma się, że ma być poddany artykuł, proszę Państwa, uwaga, weryfikacji Komisji do Spraw Wpływów Rosyjskich. Notabene komisja już została rozwiązana, z tego co się orientuję. A propos, proszę Państwa, ro...
Ale to rozumiem, że tylko dlatego, że pan profesor pisał fakty historyczne o Ukraińcach, o, o, o ludobójcach, o, o, o tym, co się wtedy działo.
tak,
To co, ruska agentura, ruska onuca, tak?
Wie pan co, nawet nie wchodziliśmy tu w sprawy ludobójstwa.
Okej.
Chodzi o spokojny dziewiętnasty wiek, który się kończy niestety, prawda, już tym ludobójstwem zapomnianym, o którym się teraz nie mówi, bo dla dobra, tak jak Makuszyński mówi, Polacy wszystko będą zapominali. I tak Polacy zapomnieli o tym wielkim ludobójstwie czasów wojny polsko-ukraińskiej, kiedy w identyczny sposób jak na Wołyniu były mordowane całe połacie zamieszkałe w sposób zwarte przez Polaków. I te same metody, proszę Państwa, i arcybiskup Bilczewski, tutaj jego wypowiedź dość przestrzenną umieszczam w artykule, mówił, prawda, że te bestialstwa nie mogą być tylko skutkiem pewnego przypadku, czy też, prawda, okoliczności wojny, że byłoby to czynnikiem łagodzącym, niejako dającym, prawda, no jakieś może być usprawiedliwienie. Natomiast mówię, muszę stwierdzić prawie dosłownie, że nienawiść, i tu używa znów tego, wsiąkła, prawda, w duszę narodu ukraińskiego, nienawiść do obrządku łacińskiego i Polaków tak mocno, że, prawda, mówi o duchu satanistycznym, który opętał, prawda, to społeczeństwo. Czyli to już, prawda, jest wykwit, to jest szczyt, dajmy na to, tej polityki, która się uprawiała. To jest powtórka, proszę Państwa. To jest powtórka tego, co u nas przez trzydzieści lat się działo i w tej chwili jesteśmy w przededniu wybuchu, w przededniu prze-, przesilenia. I y, jesteśmy, proszę Państwa, wobec y, za, kwestii żywotnej, egzystencjonalnej. Albo oni, albo my. Tu nie ma, nie ma rozwiązania polowicznego. To są zderzenie dwóch żywiołów wzajemnie zaprzeczających się. Przeczytajcie Państwo komunikaty ambasady ukraińskiej ostatnio umieścili, kłamli. Każdy wyraz jest kłamstwem wiceministra spraw zagranicznych Ukrainy na temat historii polsko-ukraińskiej. To jest kłamstwo. I tutaj albo kłamstwo z prawdą się połączy, wiadomo, że będzie to kłamstwo. Prawda, która jest skażona kłamstwem, nie jest już prawdą. Albo dobro za, ze złem, prawda, nie ma dobra. Albo, proszę Państwa, po, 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 tego się nie da połączyć. To są, prawda, to jest walka o byt. Albo oni, albo my. I tutaj musimy... Także na odcinku tym naukowym możemy mówić, że cenzura ukraińska coraz bardziej zaczyna wchodzić w obszar suwerenny nauki polskiej. To jest sprawa nauki polskiej, badań tych bredni, które oni piszą, negując ludobójstwo, pisząc o tysiącletnich dziejach Polski i Ukrainy. Proszę Państwa, Trzy wyrazy, trzy kłamstwa. Tysiąc, trzy kłamstwa. Nie ma e, tysiącletnich dziejów Polski i Ukrainy. Nie ma dziejów, nie ma Ukrainy, proszę Państwa. Nie ma e, tego. Była tylko Polska. Była Polska otoczona e, państwem ruskim, które nie było Ukrainą, tylko było państwem, częścią Wielkiej Rzeszy Wschodniosłowiańskiej. No, także tutaj jest kłamstwo i z tym kłamstwem nie wolno się godzić i ja myślę, że przy też używając presji medialnej, społecznej, solidaryzując się z każdym, proszę Państwa, bo takie głosy docierają, też rozmawiałem dzisiaj z panem redaktorem, na, prawda, i w środowiskach medycznych osoby, prawda, pracujące są szykanowane przez personel ukraiński, coraz więcej reprezentowany w placówkach Służby Zdrowia Polskiej. Proszę Państwa, wszyscy widzimy, co się dzieje i nie wolno dawać ani jednej osoby na pożarcie. Musimy się solidaryzować i stanąć zwartym szeregiem, zwartym murem, przeciwdziałać żywiołowi bardzo groźnemu. Dlatego, że to, z czym się spotykamy, to jest tylko narzędzie. Narzędzie w ręku globalistów, podobnie jak L G B T, podobnie jak inne destrukcyjne ideologie, tak też ideologia ukraińska jest narzędziem dla niszczenia Polski. I musimy, proszę Państwa, tutaj bardzo poważnie, stanowczo wykazywać się solidarnością. Przypomnijmy sobie solidarność antykomunistyczną, stańmy teraz zwartym szeregiem przeciwko tym natarciom globalistycznym, jedną z odsłon której jest, yy, yy, jest, proszę Państwa, ukrainizacja Polski.
No, mam nadzieję, szanowni państwo, że to się e, uda. Profesor Włodzimierz Osadczy naszym gościem. Będziemy oczywiście wracali do tych wszystkich tematów. Serdecznie dziękuję, panie profesorze.
Ja bardzo dziękuję.
Bardzo merytoryczny program, wywiad udostępniajcie. Oczywiście jesteśmy na YouTube, jesteśmy na banbaj kropka com, dla P L jeden Marcin Rola, dla Warszawskiej Gazety kolejny z cykli e, mocnych rozmów Marcina Roli dla Warszawskiej Gazety. Profesor Włodzimierz Osadczy, Marcin Rola, do zobaczenia. Dziękuję, panie profesorze.
Kłaniam się Państwu, do widzenia.
Wszystkie nasze programy powstają dzięki naszym widzom oraz czytelnikom Warszawskiej Gazety. Dziękujemy za każdą wpłatę.